Znajdujemy się przy ulicy Kanoniczej, w siedzibie Uniwersytetu Jana Pawła II, gdzie w tej sali przy tym stole został podpisany list intencyjny pomiędzy Komitetem Organizacyjnym Światowych Dni Młodzieży, Radiem Kraków oraz Uniwersytetem Jana Pawła II. Jest to wielka szansa dla wszystkich młodych ludzi, którzy przyjadą tutaj już w lipcu na Światowe Dni Młodzieży.
Myślę, że tutaj przede wszystkim na tym spotkaniu, które jest przy okazji tak wielkiego wydarzenia dla Krakowa, jakim są Światowe Dni Młodzieży, zostaje połączona misja zarówno komunikacja, więc informowania, jak i wychowania. Kiedy widzimy, że możemy się połączyć poprzez komunikację, poprzez dobre partnerstwo lokalne.
Młodość i profesjonalizm studentów i kadry Uniwersytetu Papieskiego Jana Pawła II z doświadczeniem i dbałością o jakość przekazu Radia Kraków pozwoli stworzyć wyjątkową formułę medialnego przygotowania i relacjonowania najważniejszego wydarzenia 2016 roku w naszym królewskim mieście i pokazać go Polsce i całemu światu w jego najpiękniejszych duchowych wymiarach.
Uważam, że właśnie media publiczne powinny przedstawiać standardy najwyższej pracy dziennikarskiej. Przy okazji mogę, myślę, już powiedzieć, że Uniwersytet Jana Pawła II obiecał nam, zapewnił, że studenci dziennikarstwa będą nam pomagać podczas tego lipcowego tygodnia, kiedy no naprawdę będzie bardzo dużo rzeczy do zrelacjonowania.
Komitet Organizacyjny Światowych Dni Młodzieży jest tym, który spaja te środowiska i to też jest nasza misja, aby ten trwały ślad pozostał na zawsze w tym regionie i nie tylko w tym regionie, ale również i w całym świecie.
Ci, którzy się angażują w Radio Bonus, którzy będą mieli okazję współpracować z Radiem Kraków i z Komitetem Organizacyjnym, myślę, że poczytują sobie to za zaszczyt i za niesamowitą okazję w przygotowaniu się do przyszłego zawodu, że będą mogli zostać do końca lipca i uczestniczyć w tych przygotowaniach.